Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w to poniedziałkowe piękne popołudnie. Skoro parę dni temu pojawiło nam się filmik z fajnymi stablecoin farmami na marzec, no to teraz czas zaeksplorować właśnie trochę degen farm na ten czas. Nie chcę Wam tutaj pokazywać nie wiadomo czego, jakichś górnolotnych tysięcy procent APY czy coś w tym rodzaju, no bo wiadomo, nie w tym sens, tylko coś, co naprawdę można by było użyć i nie będę też gdzieś tam operował po rzeczach, do których nie mam zielonego pojęcia, czy tam gdzieś tam po farmach, na tokenach, które nie wiem w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi, więc dzisiaj skupimy się na trzech ekosystemach, będzie to Metis, będzie to Terra i będzie to Fantom. I pokażę Wam tutaj kilka opcji. Przede wszystkim na początku, no to jest taka sprawa, że 2 dni temu wyszedł Hermes. Hermes to jest coś takiego, co jest właśnie forkiem Solidity i zaraz będzie Zeus, który będzie właśnie forkiem Solidexu. No i razem z tym uruchomieniem, no to oczywiście oni wypłacają duże nagrody w tych postaci tokenu Hermes chociażby i możemy wtedy sobie wyfarmić całkiem fajne procenty. Jak to robić? Klikamy tutaj Add Liquidity, przekierowuje nas właśnie do Hermesa. Tutaj właśnie dodajemy wtedy sobie pool. No i tylko nie stake'ujemy, ale supply zrobimy, no bo stake'ować potem robimy to na Starstream. I w ogóle TVL dzięki temu nam dzisiaj podskoczył do 800 milionów jak na razie, więc fajnie to wszystko idzie. Dobra, eksplorujmy. Stars Metis, ale to jest od Stars 458% APR, także nie APY, także od razu mamy. Także jest fajnie. Patrzymy stablecoiny. 29%, to jest fajne. Tutaj mamy na Metis USDC, to nie o to nam chodzi, ale dalej patrzmy sobie Hermes Metis 4700%, no to jest grubo, kochani, jest grubo. Do USDC 5600. Wiadomo, to będzie dumpowane, także cena będzie spadać, ale może w tym czasie coś sobie zarobicie. Tutaj mamy inne stablecoin farmy, 48, 38, także całkiem nieźle, nawet to nie jest degen, ale jeszcze łapie się do tych farm stablecoinowych. Mamy tutaj też fajne pozycje, chociażby jeszcze na czym. No tutaj już za dużo nie ma, ale też jak wejdziemy sobie właśnie tutaj w produkty, możemy też wejść w vaulty. No i na vaultach sobie zobaczymy, co tu w ogóle ciekawego jest. Przesortujemy to sobie przez APY i niech nam się pokazuje. A w tym czasie przejdziemy jeszcze właśnie na drugą tutaj opcję metisową i jest to Tethys. Tethys, który oferuje nam też tutaj dźwignię na naszych procentach, na naszych właśnie tych LP. No i widzimy tutaj Tethys Metis, no to jest 3000 APY tu akurat, a 2, no nawet do 2800 można dać. No oczywiście nie będziemy, no w sumie degen, no to można sobie walnąć nawet dźwignię, o to chodzi, tutaj robimy degen, tu mamy 42 000% na tym Starstream. Starstream całkiem legitny projekt, mi się podoba, także tutaj to nie jest jakiś coś nowego, co nie ma żadnego poparcia, on sobie jest tam już dużo kasy zamkniętej nawet w tym wszystkim. Dalej lecąc, no to widzimy tutaj na AVAX Metis 108, 100%, możemy to jeszcze zboostować.
Co tu jeszcze ciekawego? Fantom, cyk, Metis 100%. Także całkiem degen rzeczy są. To nam czy nam się chce zrobić? Najbardziej nam się chce zrobić, ale zaraz zobaczymy. APY. No to zrobili z tego też jeszcze volty oprócz puli tam. No to widzimy tutaj, jakie są ładne procenty. No tutaj to chyba coś się pomyliło. A nie, bo oni to są coś takiego jak fork właśnie Wonderlandu. Także może tyle wychodzić sporo tego. 7000, tu 1000. Także jest grubo. Oczywiście zróbcie sobie, poczytajcie w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi, jeśli chcecie bawić się. Może macie jakiś kapitał odłożony na to, żeby bawić się w degen farmy, co ja czasem robię, jakimś gdzieś tam czymś takim, co mi nie szkoda, żeby eksplorować. Przy tym uczycie się też, bo wrzucicie, no zobaczycie, jakie błędy popełniliście po drodze, może czegoś nie dopatrzyliście i przez to parę złotych się straci albo zyska. Także fajna nauka. A tego nie da się nauczyć po prostu gdzieś tam czytając byle czego i patrząc, jak ktoś to robi, no bo jednak te błędy popełniamy sami i potem wychodzą jakieś kwiatki. Także stablecoiny też ładnie płacą 56%, można gdzieś tam zaparkować. Także dalej przechodzimy do właśnie Luny. No Luna wiadomo nam odpalił Astroport, który w wolumenie tutaj był niedawno zaraz za Uniswapem. Całkiem fajnie sobie radzi. No i tutaj, czy to Degen? No można powiedzieć, że Degen no 86% na ANC USD jest, także to też jest fajne. Przesortujemy może sobie według tego. O, nie w tą stronę polecieliśmy. Orion USD 125%. Tu widzimy, z czego się składa ten nasz procencik. No jakiś tutaj PSI NTH, no to tak średnio. <laughs> Startera shitcoin to raczej nie polecam. No to coś takiego mamy, ale możemy też wejść w Spektrum, czyli to jest fajny tutaj projekt, który daje nam volty i robi autocompound tych wszystkich LP. No i tutaj podnosi nam się 240 na Orionie na przykład. Co tu jeszcze ciekawego było? ANC 136, tu Spec USD 95, no, także te procenty idą do góry. A teraz przejdźmy sobie na Fantoma i na Fantomie mamy tutaj Solidex. Solidex, który nam pokaże właśnie, jakie tu mamy procenciki. No i tutaj są całkiem niezłe. Mamy po 500% na Fantom Solidex Sex, tu występowany Fantom Sex, no to 500% jest całkiem nieźle. Fantom Spell 400, także to też jest całkiem godne. Tarot X Tarot 215, ładniusio. Iron Bank Fantom 268. Jak jesteście bullish jeszcze na te projekty, to jest też ciekawie, żeby to wszystko wyszło. Także tu też jest parę farm takich ciekawych. Nie mam nic za bardzo na tych Binance Smart Chainach czy Polygonach, bo nie siedzę tam i nie wiem, czy te w ogóle tokeny jakieś legitne są. Na Avalanche teraz mało się tam dzieje generalnie, albo ja nie wiem, co się dzieje. No niedługo będą subnety, o których będę nagrywał, bardziej wejdą w życie, no to też coś ciekawego więcej. Tam teraz na razie jest ta głównie gra robiła dużą kadabra, czy jakieś gdzieś tam o tych krabach trochę robiło tam całkiem fajną robotę. O, Fantom Solis 146, także tutaj macie takie przykładne jakieś degen farmy. No to byłoby na tyle dzisiaj. Za miesiąc sobie przeeksplorujemy coś tam nowego jeszcze i zobaczymy jakieś nowe, fajne miejsca. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.